Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa, Państwa i moim gościem jest pan doktor Bogusław Rogalski, prezes Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin i ekspert w sprawach międzynarodowych w Unii Europejskiej. Szczęść Boże, witam panie prezesie.
Szczęść Boże, witam.
Panie prezesie, no, chciałem porozmawiać o sprawach aktualnych, jakie są w Polsce, o pewnym chaosie, który jest. E, wiemy, że e, na przykład prezydent zastosował e, prawa łaski względem dwóch posłów, e, które nie są uznawane. E, jak pan zapatruje się na to? Czy nie jest pewne zagrożenie dla Polski, żeby pewnej rewolucji nie było, bo, bo wiemy, że pokój jest bardzo ważny.
Chciałbym się zapytać, co z tą Polską? Bo mamy obecnie chaos prawny, mamy chaos instytucjonalny, mamy wręcz nieuznawanie przez jednych polityków instytucji państwa polskiego, drugie instytucje i politycy mówią zupełnie coś innego. Mamy sędziów, którzy uznają porządek prawny, który funkcjonuje w Polsce, inni tego porządku nie uznają, twierdząc, że sądy i trybunały unijne są ważniejsze od sądów i trybunałów polskich
Czyli rozumiem od ustaw, bo trybunały unijne nie mają wpływu na ustawy polskie.
i od, i od, i od konstytucji. A więc uporządkujmy ten system prawny, który u nas jest, porządek prawa stanowionego w Polsce i źródła prawa.
Tak, no właśnie.
Źródłem prawa w Rzeczypospolitej Polskiej jest konstytucja. Konstytucja, która została przyjęta przez suwerena, czyli władcę w Polsce. A władcą w Polsce, suwerenem jest naród polski, który zgodnie z konstytucją sprawuje, zgodnie z artykułem czwartym polskiej konstytucji, sprawuje w Rzeczypospolitej Polskiej władzę poprzez swoich przedstawicieli, czyli na przykład Sejm, Senat, przez rząd, przez instytucje lub bezpośrednio.
Czy Trybunał Konstytucyjny Polski.
Więc źródłem prawa najważniejszym Rzeczypospolitej Polskiej, zgodnie z artykułem czwartym, jest Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej. Nic więcej.
I trzeba powiedzieć, że chyba i jedna strona konfliktu, i druga do końca nie uznaje konstytucji. Działają po, ponad konstytucją.
Mamy w obecnym porządku, tak, albo w relacjach pomiędzy partiami rządzącymi i opozycyjnymi wygląda na to, jakby konstytucja nie funkcjonowała. A to ona powinna być źródłem odniesienia. Ale uporządkujmy jeszcze do końca ten system źródeł prawa. Rangą niższą od konstytucji są ustawy, zwykłe ustawy. One są źródłem prawa. Natomiast źródłem prawa nie są uchwały Sejmu, które są tylko i wyłącznie rezolucjami, czyli opiniami politycznymi, a niestety na to powołuje się choćby minister Sienkiewicz, dokonując czystek w mediach publicznych. A zatem robi to niezgodnie z ustawami i niezgodnie ze źródłami prawa obowiązującymi w Rzeczypospolitej Polskiej. No i mamy, e, mamy prawo międzynarodowe, czyli mamy umowy międzynarodowe, w tym umowę, stowarzyszenia, umowę o członkostwie Polski w Unii Europejskiej. Otóż umowy międzynarodowe mają supremację nad prawem krajowym, ale nie nad konstytucją. I mają supremację, czyli nadrzędność stosowania tylko i wyłącznie w zakresie, który jest określony w tych umowach. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ zgodnie z artykułem piątym Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej instytucje unijne, Unia Europejska, w tym Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w Luksemburgu, ma tyle kompetencji, ile ich zostało przyznanych przez państwa członkowskie. I tylko w tym zakresie instytucje unijne mogą ingerować w system czy prawny, czy w system gospodarczy, polityczny danego państwa. To jest bardzo istotne. To jest tak zwana zasada uznania i pomocniczości Unii Europejskiej wobec państw członkowskich, bo to państwa członkowskie, w tym Polska, powołały Unię Europejską do życia, a nie odwrotnie. Więcej, w traktatach unijnych do wyłącznych kompetencji Unii Europejskiej nigdzie nie należy sprawa sądownictwa. A zatem orzeczenia trybunałów unijnych nieuznające na przykład Izby Dyscyplinarnej czy Izby Nadzoru, to się teraz nazywa Izba nad, nad, Nadzoru Sądu Najwyższego, no takie sformułowanie jest bezpodstawne, ponieważ gdyby istniał jeden system prawny w Unii Europejskiej, to w każdym kraju członkowskim mielibyśmy jednakowy kodeks karny, cywilny i te same rozwiązania. A tak nie jest. W każdym kraju członkowskim są to rozwiązania, rozwiązania zupełnie inne. My mamy wręcz identyczny system i ustrój sądowniczy w Polsce jak w Hiszpanii. Natomiast w Niemczech, to warto podać jako przykład, na przykład Trybunał jest wybierany przez polityków w stu procentach. Nie, nie ma tam Krajowej Rady Sądownictwa jak w Polsce. A zatem każdy polski polityk, każdy polski sędzia powinien zgodnie z polską konstytucją przede wszystkim traktować swoje działania i decyzje, które podejmują, zgodnie z polską konstytucją. I nie ma tutaj mowy o odwoływaniu się do trybunałów unijnych, bo każdego polskiego polityka i polskiego sędziego musi obowiązywać polska konstytucja jako akt najwyższego rzędu, jeśli chodzi o stanowienie w Polsce prawa. My mamy dzisiaj większy problem, ponieważ nieuznawanie nadrzędności polskiej konstytucji, nieuznawanie ustaw, więcej, nieuznawanie prerogatyw prezydenta na przykład do ułaskawienia wynikających wprost z Konstytucji Polskiej, do ułaskawienia posłów Kamińskiego i Wąsika, podważanie tego prawa konstytucyjnego łaski. Dalej, Twierdzenie, że Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej ma kompetencje ponad polskim prawem, de facto ponad Sejmem, który ustanawia polskie prawo w imieniu narodu polskiego, jest bardzo groźne, bo to powoduje, że w Polsce zaczyna powoli być wprowadzany system sędziokracji. Sędziokracja, czyli podejmowanie decyzji na podstawie wyroków, orzeczeń i opinii sądów i sędziów. A przypomnę, że sądy są tylko jedną z trzech władz w państwie od czasów Monteskiusza, bo jest władza ustawodawcza, najważniejsza i najwyższa, która działa na podstawie konstytucji, jest władza wykonawcza, no i sądownicza. Te władze mają się uzupełniać, przenikać, ale nie może być tak, że sędziowie będą w Polsce stanowić prawo. Sędziowie nie są od ustanawiania prawa. Sędziowie są od wykonywania prawa i wypełniania zapisów kodeksów karnego, cywilnego i tak dalej.
Jeszcze chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz, między innymi istnieje konkordat między Stolicą Apostolską a państwem polskim. I ten konkordat jest łamany przez między innymi panią minister do spraw oświaty, bo zniosła jedną lekcję religii w szkole, a konkordat no to jest podobnie, to jest związane też z konstytucją i to jest ważny organ w państwie i nie można tego złamać.
To jest umowa międzynarodowa.
Ile? Dwie trzecie, czy ile może, może wycofać konkordat z Sejmu?
To jest umowa międzynarodowa.
Międzynarodowa, tak.
Obowiązuje, została ratyfikowana. Konkordat jest umową międzynarodową zawartą między państwem polskim a Watykanem, między dwoma podmiotami prawa międzynarodowego. I zgodnie z konwencją wiedeńską o prawie traktatów, każda umowa zawarta w dobrej wierze, umowa międzynarodowa, musi być wypełniona. W tym momencie ograniczanie stosowania konkordatu w Polsce, bo to jest ograniczanie stosowania konkordatu, jest próbą naruszenia tej umowy międzynarodowej, a ona reguluje kwestie związane w relacjach Kościół-państwo, państwo-Kościół. Zresztą ta umowa była bardzo dobra i jest potrzebna, konkordat jest potrzebny, bo Polacy w zdecydowanej większości są katolikami. A skoro tak, i zatem powracam do początku mojej wypowiedzi, jeśli naród, a tak jest, jest suwerenem i to naród decyduje, w jaki sposób powinny, powinny organy państwa w jego imieniu zarządzać tym państwem, Więc nie może minister, nie może dany rząd działać przeciwko woli suwerena i przeciwko większości, którą ten suweren, czyli naród, stanowi w Rzeczypospolitej Polskiej.
No w dziewięćdziesięciu procentach są ochrzczonymi.
A zatem mamy problem bardzo duży, ponieważ wielu polityków dzisiaj, również instytucje państwa polskiego, a także niektóre sądy podważają w naszym kraju hierarchię konstytucyjną i porządek konstytucyjno-instytucjonalny w naszej ojczyźnie. To jest duży problem, bo to prowadzi do anarchii, to prowadzi do osłabiania państwa polskiego, to obniża autorytet Polski na arenie międzynarodowej, bo pokazuje, że w Polsce nie działają w pełni systemy demokratyczne. Bo skoro politycy mogą w prosty sposób uznawać lub nie uznawać tego czy innego organu, odbierać lub nie odbierać kompetencji prezydentowi tak po prostu, bo mi się to nie podoba, czy im się to nie podoba, to jest anarchia i to jest początek rewolucji i światopoglądowej, i politycznej.
No właśnie, panie prezesie, chcę y, zapytać, co pan sądzi, y, bo niedługo, czyli w czwartek o szesnastej ma być manifestacja przed Sejmem. Będzie to wielka manifestacja. Czy nie boi się pan, żeby były jakieś wielkie rozruchy? Bo też to grozi pewnej rewolucji. Wiemy, że może manifestacja jest potrzebna, żeby nie było łamania prawa. Niech ludzie zamanifestują, tak jak zarządów poprzednich były manifestacje przed Sejmem, no i teraz mają prawo zamanifestować. Ale co pan myśli, czy nie boi się pan jakiejś rewolucji?
Mam nadzieję, że ta demonstracja będzie spokojna, że nie dojdzie do użycia siły z obu stron, a przede wszystkim, że nie dojdzie do użycia siły przez organy porządkowe, przez policję, tak jak to było w czasach pierwszych rządów Donalda Tuska, gdy policja strzelała gumowymi kulami do górników protestujących na Śląsku. Mam nadzieję, że to się nigdy nie powtórzy, bo naród jako suweren ma prawo demonstrować. Naród ma prawo upominać rząd, ministrów, prezydenta, bo to naród ustanawia władzę, a nie odwrotnie. Jeśli przyjmiemy taką narrację, że to rządzący decydują, co jest lepsze dla narodu, czy dla suwerena, to będziemy mieli do czynienia z dyktaturą, a nie z demokracją. Więc my jesteśmy bardzo blisko od tego, od tej rewolucyjnej zmiany, gdy odbiera się kompetencje, czy ogranicza wolność słowa, kompetencje suwerenowi na rzecz organów, które tak naprawdę powinny podlegać kontroli pełnej konstytucyjnej.
Mam nadzieję, że to będzie bardzo spokojna demonstracja i co najważniejsze, Polsce i Polakom potrzebny jest dzisiaj spokój, ale przede wszystkim zgoda narodowa. Bez tego staniemy się bardzo łatwym łupem w relacjach międzynarodowych i w kontekście wojny, która toczy się za naszymi granicami, ale też w kontekście naszego miejsca w Unii Europejskiej, bo z państwem wewnętrznie skłóconym nikt się nie będzie liczył. Państwo wewnętrznie skłócone będzie chciała na przykład Unia Europejska i Bruksela zarządzana przez Niemcy zwasalizować. To będzie ze szkodą dla nas, dla nas wszystkich. Tak, każda władza, która obejmuje ster rządów, ma prawo do zmian według swojego programu, który głosiła.
Ale zgodnie z konstytucją i z ustawami.
Ale, ale, żad, ale żadna władza nie ma prawa zmieniania e, zasad funkcjonowania państwa niezgodnie z hierarchią prawa i niezgodnie e, właśnie z określoną w konstytucji e, tą relacją instytucjonalną. Czyli nikt nie ma prawa podważać legalnych organów funkcjonujących w państwie polskim. Nie można mówić, że jedna izba Sądu Najwyższego mi się podoba, druga nie. Że uznaję jedną izbę Sądu Najwyższego, innej nie. Że uznaję Trybunał Konstytucyjny lub go nie uznaję. Skoro, skoro za poprzedniej władzy została dochowana ścieżka legislacyjna, czyli zgodnie z konstytucją powoływano jakieś organy ustawowo i ostatecznie taką ustawę podpisywał prezydent, to ten organ jest organem ważnym, funkcjonującym w państwie polskim.
No przecież był legalnie wybrany Trybunał Konstytucyjny.
Jeśli na przykład Rada Mediów Narodowych nie podoba się wielu politykom i chcą ją zmienić, mogą to uczynić, ale muszą to zrobić w drodze ustawy, a nie uchwały sejmowej. A więc to jest zasadnicza różnica pomiędzy państwem dyktatorskim, totalitarnym, a demokratycznym. W państwie demokratycznym wszystkie prawa ustanawia się, czy instytucje, zmiany w instytucjach ustanawia się poprzez ustawy, a nie przez wolę polityczną. I ja apelowałbym z tego miejsca do wszystkich polityków z obu stron dzisiejszej sceny politycznej, tej, tej bardzo skłóconej, o rozsądek i o opamiętanie. Tu idzie o Polskę. Nieistotne są interesy tej czy innej partii politycznej. Tu idzie o Polskę i o państwo polskie, bo takimi działaniami, taką wojną wewnętrzną, która jest dzisiaj prowadzona, państwo polskie jest zagrożone. Więcej, suwerenność państwa polskiego jest zagrożona. A do tego nie możemy dopuścić.
Śledzę różne środowiska medialne, I telewizję, która teraz ma wzrost duży, tam właśnie ci dziennikarze są. I dlatego postanowiłem, żebyśmy u nas na portalu prawy kropka p l, żeby była rzetelna debata. Chcemy robić taką rzetelną debatę, chcemy, żeby to był portal taki, który służy Polsce, polskiej racji stanu i pokojowi u nas, który jest tak bardzo potrzebny.
I przede wszystkim służy wolności słowa. I za to chciałbym podziękować portalowi prawy kropka p l za to, że jest wierny posłannictwu dziennikarskiemu, czyli wolności słowa, bo tylko wolna debata może zagwarantować to, że Polska i my, Polacy, będziemy wolnym narodem i wolnym krajem.
Czyli
Zachęcam do oglądania i czytania portalu i telewizji prawy kropka p l.
tak, e, czyli co z tą Polską? Mamy nadzieję, że będzie wszystko dobrze, dlatego chcemy Państwu dawać rzetelną informację. E, bądźcie z nami, wspierajcie nas. E, cieszę się, że kolejny raz udało się zaprosić pana prezesa Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin Bogusława Rogalskiego, który jest również ekspertem w Unii Europejskiej w sprawach międzynarodowych. Zna się na tym, o czym mówi. Dziękuję. Moim Państwa gościem był pan doktor Bogusław Rogalski. Szczęść Boże, panie prezesie.
Dziękuję, szczęść Boże.